Widzowie, widzowie, musimy walczyć o przetrwanie, więc biegnę, biegnę szybko. Szybko, widzowie, biegnę.
A, dobrze.
No, szybko. Gdzie tutaj się schować? Nie wiem. O, szybko, nie. Szybko, szybko. Chyba nie jest najbezpieczniejsza. Taka, takie najbezpieczniejsze schronienie. Tutaj, do tego najpierw może pójdę. Nie da się? Ale tutaj chcę wyjść. A, a tutaj się da? Da się, tutaj się da. Dobra. Próbuję. No. Próbuję wejść tutaj do środka, no jestem. Dobra, a na szczęście sobie już mogę jechać. A tu nic nie widzę, widzowie, nie wiem. Nie, ja tu nic nie widzę, nie? O, już trochę mniej życia mam. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Do tyłu, do tyłu, a tu nic nie widzę. A tu nic nie widzę, nie! Nie i... Dobra, no. Co teraz? O, jestem tutaj. No trzeba chwilę poczekać. A co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Co tu mamy? Gdzie oni są w ogóle? O, widzę, kliknąłem byle co. O, ale nic nie widzę. A tutaj jestem. Eee, tu, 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 tu. Roblox. Patrzcie, co ja teraz zrobię. Się tu resetuje niby. Jak ona się na to nabierze, to co ty? O, tyle osób, dobra. A za niedługo to ja tu będę. Za niedługo to ja tu będę, ja tu będę, ja. Ja tu będę za niedługo, tak, ja. Ja tu za niedługo. Ej, tu jest fajne. Aha. To jest fajne, bo to idzie komuś na głowę wskakiwać. Siema, bacon. No, ej, no ale na to to by się nie umawiali przecież. Następna mapa. Parkour. Jestem, jestem, jestem. Jestem, jestem, tutaj jestem. Tutaj, tutaj, tutaj. Nie. Myślałem, że oni tam wskoczą. Dobra, jest tu bezpiecznie. No, ale tu nigdzie nie ma tego. Niczego, nic. Nie wiem, ja tutaj się chowam. Ja, tu, ja tutaj się chowam i nie wiem co.
Dobra, ja się tutaj chowam i co tutaj dalej? Ale to będzie w końcu ta fala, czy nie? O, o, tsunami! Tsunami! A! Gdzie? Przejdź, no, wyższy poziom. Aha. O, na wyższy poziom. O, jak byłem wysoko, naprawdę. Ja wysoko byłem. Tak ja, ej, ale mnie nie spychaj. Dobra, o, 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 no i tam to by już by dawno by nie przeżyli. No zobaczcie. O. O. Ała, widzowie, pomóżcie, każda łapeczka i subik mi tu zdrowi bardziej, no. O nie, oni tam mają dobry ten punkt, to ja tam też chcę. Tylko jak? Jak? O, dzięki. Nie, no co wy robicie? Błagam was, ja was błagam. O, o dzięki. Dobra. Już koniec. E, jak to jest koniec, to nie wiem. Takie proste. Takie proste, widzicie, ja tu jestem. I ja tu mam, nie no, on ma trochę więcej życia. A mam bardzo dużo, bo tam kiedy tylko by mnie, wiecie, tam by mnie, no nie wrzu- wiecie, nie wrzu- no mnie tam nie zrzucili, to, to bym miałbym całe życie. Uuu. Ej, a tam się, a teraz jakoś tam skoczy? Nie, nie da się. E, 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 następna mapa. Centrum surfowania. Ja tam idę do góry. Ja już tam byłem, tylko podskoczyłem. O nie. Tutaj na górę. Bo ja bym szedł jeszcze bym na dach. Ej, jak oni tam wchodzą? Ej, jak oni tam wchodzą? Ja to idę zobaczyć, jak oni tam wchodzą na dach. Tutaj. O, tu jest drabina. Dobra. Dobra. Dobra, tu jest drabina. Oni da tam z początku tutaj do góry. Ej, tam jeszcze idzie iść. Nie, to będzie, aha, wulkanu, ej, jak będzie wulkan, to ja wtedy na inny poziom. Coś, no tak. O nie. Tylko nie to. Jest tsunami. To już nie jest tsunami.
Dobra, ja lepiej tutaj pójdę. No nie, no to, to był zły, zły pomysł. Już tutaj to był bardzo zły pomysł. O nie, no już życie straciłam. Ej, ale dach wytrzymuję. Więc dach to, to nie był taki zły pomysł, tylko że tam nie ma teraz drabiny. Nie, jest. Jeszcze jest? A zaraz jej tam nie będzie pewnie. Ale kiedy tam wejść na to, to tam nikt ci nie poleci na ten, wiecie, na wulkan. Ej, no dobry, a tam się nie da przejść. A może? Dałoby radę, dało. Ale już wolę tutaj być. Ej, no dałoby tam radę, a tam ci nic nie robi chyba. O, o. Pod dachem to najlepiej stać. A może... A może jednak jeszcze jedno uderz, to już idę stąd. Dobra, no. Dobra, no, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Ej, no szybko. Ale... Nie, sekunda została. Tu jest na mnie miejsce. Tu, w tym miejscu. No może... Nie, no na, na mnie jest tutaj miejsce. Ale no... Ej, przecież... Ale przecież... Ale przecież ja tam byłem! No ale... No sekunda, nie! A widzowie? Jakieś tu więzienie. Ja idę tu. Póki co. Póki co tutaj idę. To bije? Tak, to bije! Głupi jestem. To bije? Tak, to bije! No, no to oczywiście, że to bije. To bije? No, no jasne, że to bije Patrolix. Co? Co? O, o co chodzi? Co się dzieje? Że... No, no. O! Wirus, unikaj tłumu. Jakiś wirus. Ja to boli? Oczywiście, że to boli. Nie no, boli. Ale to jest proste przecież. Na dachu to jest bardzo proste.
Ale no co tutaj mamy robić? To jest, to jest ten wirus? Nie wiem. Możliwe. Może niemożliwe. No tak, to jest ten wirus. Zobaczcie, jak on tam... To on ma wirusa. No to jest ten wirus. On ma wirusa. Skoczył. No tyle tych wirusów. O nie. O nie, o nie. Co tutaj mam robić? Co tutaj mam robić? Po prostu stać. Jest, o co? Jest, jest, jest. Jest, jest, jest. Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. Patrz, jestem na pierwszym miejscu, widzowie, widzicie to? Mm. Tutaj trzeba chwilę poczekać i już zaraz będzie kolejna plansza. Woo! Ej, to się nadal się to nagrywa. Miałem robić cięcie. Dobra, widzowie, ju, już to jest, już to jest. Szybko, tutaj trzeba iść. Szybko, szybko. Szybko, co tutaj robić? Co, co, co? Wiecie, co tutaj mam robić? Może tutaj, tak, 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 tam, tam. Co? No to nie tu. A w sumie, patrz, kiedy tego tam nie było, to tam jest dach. Więc ja stąd wychodzę póki co. I tutaj biegnę na tu. Bo tam coś jest. Ej, tu. Ej, bo tam idzie wej- wejść na dach, tutaj idzie wejść na dach przecież. Jest, jestem, jestem. Jestem na dachu, jeszcze tu tam, jeszcze tam idzie wejść. No to, no to super. Mhm. A w ogóle jaka była akcja, bo zapomniałem. Bo tam nie czytałem. A pali się, okej, okej. Pali się, okej. Jest, żyje, żyje.
O nie. W sumie. Sekunda, jest. Pali się tu się. Jakie zniszczenia? Nie. O nie. No ale przeżyłem. Przeżyłem. Dobra, już, już jestem, jestem. Teraz przeżyłem. Sy! Ej, jakie fajne mam tutaj. To. Dobra. Co dalej, co dalej, co dalej? Sobie zadajesz takie pytanie. Co dalej? <laughs> No co dalej? E, nie, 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 nie. osiemdziesiąt Robux. Belobux. Nie, ceny, ceny. Gdzie my jesteśmy? W NASA czy co? Możliwe, co wy zrobiliście mi. Ja was chyba zabiję. Znaczy nie ja, tylko to coś taka... Wiecie, wiecie, co to, to tutaj będzie. To tam idziecie? A, na, na rakiet. A mogłem iść tam po, po swojej drodze. A mogłem, nie, no, nie, nie, widzowie, nie, nie i jeszcze raz nie. Dobra, widzowie, dobra. Dobra, szybko wchodzimy do góry. Gdzie ja jestem? Na samą górę wchodzimy. Co będzie? Wirus! Wirus, nie, ale na takim czymś wirus. Tu jest pełno tego wirusu. Uuu, a nie, nie. No, kiedy bym wiedział, że, że to jest wirus, to tam bym nie poszedł. No niestety, widzowie, więc jeszcze raz ro robię wam te cięcie, bo, bo chyba wy nie, bo chyba wy, wiecie, widzowie, nie chcecie patrzeć, jak ja tu sobie stoję i stoję i, i nic nie gadam, więc się widzimy za sekundę. Dobra, widzowie, za sekundę będzie szczęśliwy dom. No już widzę, jaki on będzie szczęśliwy, no. Ja idę do domu. <coughs> A większość osób też idzie do domu, ale byłem pierwszy w domu. Co tu? A, mm, pamiętam ten dom. Do, do okna to ja, ja zawsze wchodziłem, a nie ty. Dzięki. To ja będzie komuś, kogoś, kogoś wypchać przez okno. O, nie, nie da się.
Hmm. Dobra. Tak, tak, i nikt tu nie wejdzie. Co? Tam unikaj wysokich, aha, wysokich i otwartych miejsc. Wysokich i otwartych miejsc, więc ani wysokie, ani otwarte. Bo tamte były wysokie i otwarte. Okej. Muszę unikać wysokich. Coś tam ci to pisało, ty chłopie nie umiesz czytać. <coughs> A wy też nie umiecie? No nie, skończymy. No mówiłem, żeby na górę nie iść. No widzicie, co się tam dzieje. Ja widzę. Ja absolutnie nie chcę tam iść, ale kusi strasznie. Kusi, a nie, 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 nie. Wolę co... Ale co się stało? Aha. No. Tutaj wyjdę, bo jak coś to już unikam. Ja muszę takie coś. E... Ach, nie da się. A kiedy tu jest takie coś H D, albo już nie wiem co to było, e, to, to tam wam wyskakuje taki komunikat. Że musicie mieć admina albo coś. <clears throat> No. O, i tutaj nie jest bezpiecznie. Tu już jest bardziej bezpiecznie. bezpiecznie. No, o, więc... O! Pierwszy raz całe życie. A dużo osób ma, ma też całe, całe życie. I dużo osób też przetrwało naprawdę, no. Fajnie, fajnie. Ocaleni. Dobra, więc widzowie, czekamy. Mm. A co to jest? To, to idzie mieć takiego skina? Ja takiego chcę. Ja chcę takiego skina. G G bro. Czekajcie, G G bro. G bro po prostu. Co on ma? Nie ma to. Potem sprawdzę, lecę. Dobra, nieważne. Mm. Nie, jak muszę... To jest bro! Ja chcę tego!
G G Bro, no dobrze powiedziałem. G. Jest G G Bro. Awatar. Co ma takiego, że on tak? On, on nic takiego nie ma. Aj, czy nie? E, Zniszczenie ziemi. Wyjdź na zewnątrz, z dala od budynków. Okej. Okay. Tylko możemy sprawdzić, ale co on takiego ma, że go tak... Nie wiem. Się, się, ziemia, ziemi. O, jak to się fajnie, całe to się rozwala. Widzowie, jak wy chcecie taki odcinek, gdzie ja różne rzeczy tam rozwalam. Tylko nie rozwalimy w pewnym domu piaskownicy, bo tam, bo tam po, potem co, coś tam wyskakuje i tak, no znaczy jakiś tam, jakiś coś tam masz, klikacie E, przytrzymujecie i tam coś, nie wiem, no, jakieś tam, sami zobaczcie, no, takie coś, ale no, ale nie wiem, czy to w ogóle nagram. Jak chcecie, to może. Okej. Okay. On ma tak mało życia, ten G G bro. G G bro, bro, G G bro, G G bro, G G bro. Ej, ej, ej. O, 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 jak to pięknie tonie, wow. Aż jakby ocal... Jest! Ocalałem i pełne życie, no prawie pełne życie. Znowu! Uuu! Widzowie, to już będzie ta ostatnia akcja i kończymy odcinek. No, więc tyle, no. Szybko, szybko. Szybko, uuu. Mm. Lądowanie. Następna mapa. Lądowanie. Na przykład nie idę do rakiety, bo, bo, wiecie, bo wiecie, co tam się ostatnio stało. Dobra, i idę na samą górę, ale nie tak, ja idę na górę. Bo jakby ja na początku tam chciałem iść na górę, ale nie, ale tam mnie potem coś stało i ja, ja wolę iść tutaj. Wow. Wow, odleciała rakieta. Co dalej? No czemu ma tak zawsze mało życia? Burza piaskowa. Unikaj obiektów latających. Aha, no to teraz o tym mówisz.
Widzowie, ja tutaj nic nie widzę. Chyba tu chodzić? To, to chyba zrobił reset charakter. No G G bro. Ona teraz chyba nie przeżyje tego. Dobra. Nie, ale też nie przeżyłem. Jak to możliwe? Nie wiem. Ale też nie wiem, czemu ten, ten odcinek kończymy. Ale kiedy zostawicie suba i, i lajka, no to ja wiem, czemu ten odcinek, e, dlaczego ten, ten odcinek kończymy. Więc czekam, aż zo- zostawicie. No to czekam, no. I ja będę czekał tak długo, aż nie zostawicie. Dun, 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 dun. Ej, ale wy mnie słyszycie? Zostawiajcie. O, pierwsza osoba zostawiła e, suba i lajka. No to powiem wam dlaczego. Bo już wiem. Dobra. E, dlatego, że, że ja nie chcę, żeby były jedna osoba. Aha, dlatego, że ja nie wiem, żeby... Bo ja nie chcę was tak zanudzać odcinkiem czterogodzinnym, więc wiecie już, o co chodzi. Dobra widzowie, więc do następnego odcinka. Oczywiście jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści, więc trzymajcie się. Na razie. Pa.